I to na pewno nie będzie materiał o spektakularnych, pięknych zabytkach przyrody. I nie tylko przyrody, ale również architektonicznych. To będzie materiał i czas, który spędzimy w normalnym mieście, w takim zupełnie swojskim, w Palermo. Największe miasto na Sycylii, stolica wszystkiego tak naprawdę. No ale przede wszystkim klimat magiczny, zobaczcie. Boczne uliczki, a nie jakieś tam dziwne zabytki. Zabytki może zobaczyć każdy, a boczne uliczki nie każdy tutaj zajrzy. A tu jest ładnie. Możemy zajrzeć? Chyba możemy, nikt nas chyba nie pogoni. Sobie zerkniemy tylko, bo wygląda to ładnie. No i takie rzeczy też znajdujemy po drodze. Dobrze, drodzy moi, witajcie w Palermo. Zapraszam na odcinek drugi. A viva Sycylia, bo pokażę wam dzisiaj, zresztą o tym już mówiłem w pierwszym wejściu, trochę inną Sycylię. Zobaczcie, jak tutaj, właściwie inne Palermo, jak tutaj mieszkańcy spędzają czas wolny. Właśnie idziemy nad morze. Przed nami z drugiej strony prawdziwe morze, do którego mamy zamiar dojść i pokazać wam kilka fajnych obrazków. W końcu, jeżeli jest Palermo, jeżeli jest Sycylia, to musi być też morze.
I żeby wam się czasem nie wydawało, <laughs> że Palermo to tylko i wyłącznie urbex. Nie, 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 nie. To jest również historyczne, przepiękne centrum, w którym ruch jest dosyć spory, ale też zakamarków jest wiele. Są galerie, są restauracje, są kluby, są ludzie, którzy spędzają tutaj swój wolny czas w nieco inny sposób niż ten, w który ja to robię, czyli oni nie chodzą po starych, zapomnianych już w wielu wypadkach dzielnicach. Oni po prostu siedzą w restauracjach i w ten sposób łapią smak i zapach miasta. No, wychodzimy, znaczy jesteśmy przez cały czas w centrum tym historycznym, natomiast chciałbym wam pokazać za chwilę dosłownie bardzo fajną fontannę, którą zresztą pokazywałem w poprzednim odcinku z Palermo. Nie pamiętam, z kiedy to było, w każdym razie wpiszcie sobie na kanale, a zobaczycie, zobaczcie. Dream a little dream on me. Piękny, piękny kawałek. I takie rzeczy tu właśnie, marzenia przeplatają się z życiem codziennym. Warto zobaczyć, co w Palermo piszczy.
Niektórzy twierdzą, że jest to najpiękniejsza fontanna we Włoszech. Czy jest? Zobaczcie sami. Najciekawsze jest to, że jest tutaj 12 sportowców wokół, którzy są nadzy. I tu się pojawił problem, bo we Florencji wyglądała cudownie. Jak we Florencji, ano w pewnym ogrodzie stanęła. Taka duża fontanna. Okazało się później, że została sprzedana i przyjechała właśnie tutaj. Żeby ją tu postawić, trzeba było wyburzyć kilka budynków. No i stoi. Co jest najciekawsze? Większość tych postaci nie ma swoich narządów. Dlaczego nie ma narządów? Sprawa jest bardzo prosta. Jak legenda niesie, którejś nocy siostry zakonne, które zresztą tu <laughs> gdzieś w tych budynkach mogły mieszkać, po prostu przyszły ze względu na to, że wiele osób krzyczało wstyd, wstyd, wstyd. Choć wcale Palermo nie było jakoś specjalnie pruderyjne. No i co? I przyszły i młoteczkami poodbijały wacusie panom przede wszystkim, aby nie było nic widać. I od tego czasu fontanna jest zabezpieczona przed tymi, którzy wpadliby na podobny pomysł. Dużo na gości, ale również niesamowicie piękna.
I dochodzimy do tak zwanych czterech kątów, czyli skrzyżowania, na którym w każdym rogu znajduje się fontanna. Co za chwilę Wam pokażę. No oczywiście historyjkę tego miejsca również za moment przytoczę. Palermo od tej strony bardziej kulturalnej i zabytkowej.
No i wszystko jasne, jesteśmy już na dworcu centralnym. Bilet kupiony, 6,50, zasuwamy na lotnisko. Drodzy moi, na dziewiątym? Czy on stoi? Drodzy moi, tak to wygląda. Czyli to było dzisiaj na tyle. Pamiętajcie o mediach społecznościowych. Punta Raisi to jest właśnie to 745 w naszym wypadku, także to jest na pewno ten pociąg. Odbijamy <clears throat> kartę. Oczywiście jak zwykle jest problem z odbiciem, ale to jest jakby u nas standard. Ok. I mamy. I są numerki, jest wszystko. Czyli to by było dzisiaj na tyle. Zapraszam Was jak zwykle za tydzień na kolejny film. Teraz trzymajcie się ciepło, media społecznościowe i tak dalej, i tak dalej. Pa, pa!